Cześć, dzisiaj powiem Wam, jak się świeci na ćmy, czyli połowy nocnych gatunków motyli. Ja do tego wykorzystuję taki ekran. To jest prześcieradło rozciągnięte na tyczkach. Tam z przodu widać lampę, to jest rtęciowo-żarowa UV-ka 160 W. No tu akurat mam dostęp do prądu, także podłączone normalnie do sieci. Te plamki ciemne to są motyle, głównie ćma bukszpanowa. No i po co się to robi? No robi się po to, żeby sprawdzić, jakie gatunki przylatują do nas, jakie występują na danym terenie. No tu muszę powiedzieć, że no w tym roku jest bardzo słabo, jeśli chodzi o przylot nocnych motyli. Poprzednie lata, a świecę już chyba od 2013 roku czy 2012, to były bardziej bogate. Praktycznie ekran był pełniusieńki ciem. W tej chwili no mamy jeszcze taki, powiedzmy, w miarę pełnię sezonu, a tu praktycznie nic nie ma. Świecę w różnych środowiskach, mam taki przenośny też sprzęt. Świecę w różnych środowiskach, kamieniołomy, las, skraje, łąk jakiś. Jak mam możliwość z kimś jechać, to się zabieram właśnie. Zademonstruję samołówkę. Akurat jest od kolegi. Jest taka konstrukcja na żarówkę UV. Tu jest taki lejek i tu się do tego wiaderko podłącza. Znaczy się mocuje i tam spadają motyle do środka. No daje się tam środek usypiający, żeby później móc rano na przykład zobaczyć, co przyleciało. No to już jest dla takich naukowców bardziej konstrukcja i w ogóle urządzenie takie, żeby zabijać te motyle, to wtedy jeszcze wykorzystają na rozpinadła do kolekcji. No ja raczej takie coś stosuję tylko teraz, kiedy prowadzę badania z kolegą. To jest taka konstrukcja. Innym urządzeniem też do samołówek, właśnie do łapania, jest taka żarówka UV 8 W.
To też stosuję akurat teraz, kiedy prowadzę badania. Do tego podłącza się akumulator, taki 12-woltowy, i to można zostawić, i właśnie też pojemnik. I do tego później spadają tam te motyle. Najczęściej stosuję takie coś. To jest wykonane przez Grzegorza Banasiaka. To są diody. Każda świeci inaczej, są białe, zielone i ultrafiolet. Podłączane do powerbanka, bardzo fajna konstrukcja dla takich osób jak ja, które nie mają dostępu do samochodu, znaczy się nie mają prawa jazdy. To pakuje się do plecaka, bierze się prześcieradło, czy tam jakąkolwiek szmatę białą wiesza to i można spokojnie w terenie świecić gdziekolwiek się chce. Sprawdza się idealnie, także no, na pewno polecam, jeśli chodzi o takie właśnie mobilne ten. No wiadomo, nie zastąpi to nam jakieś tam 160 czy 250 UV-ki, no ale wiadomo, że do tego już potrzebujemy agregat, co wiąże się już z targaniem więcej sprzętu, no i na pewno nie na rower, a do samochodu. Także jest też bardzo fajne urządzenie. Na pewno można to gdzieś tam coś, jak ktoś ma zacięcia jakieś kombinatorskie i majsterkowicza, to można to zrobić dużo taniej albo z innych tych narzędzi i ten, no ale to jak ktoś nie ma takich umiejętności, to można kupić za niewielkie pieniądze, bo to kosztowało 500 zł. Do tego powerbank w granicach 80 zł, więc mamy niedużym koszt nakładem finansowym, mamy fajny sprzęt do świecenia, prześcieradło wiadomo, każdy gdzieś tam ma jakieś białe, czy tam jakąś agrowłókninę i można to rozwieszać na klamerkach i można świecić. Później pokażę, jak na UV-ce świeci to, coś tam trochę o tym też opowiem. No i pokażę od razu jakieś tam zdjęcia motyli, które przylatują do światła.